Ja się nazywam Katarzyna Kamionka-Kanclerska.
Ja jestem Oliwia Karpińska.
Jesteśmy doktorantkami w szkole doktorskiej. Robimy doktorat w Instytucie Nauk Biologicznych Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. I nasze doktoraty oba związane są z ornitologią, z ekologią, z Puszczą Białowieską. I chciałyśmy, tak, z biologią lasu, chciałyśmy Wam troszkę poopowiadać o tym, jak nasza praca wygląda od kuchni.
Z biologią lasu też.
Od razu przepraszamy, bo dzisiaj mamy taki piękny wiosenny dzień. I w sumie ptaki też tą wiosnę poczuły, a my jako ornitolodzy czasami nie możemy się powstrzymać, żeby za tymi ptakami wodzić wzrokiem.
W sumie trochę dla naszych przyjaciół, którzy nie zajmują się tym samym, pójście z nami na spacer może być trudne, <laughs> dlatego że mówiąc coś do nas, my nie zawsze to usłyszymy po prostu, bo akurat jakiś ptak będzie nosił mech do gniazda czy inny materiał gniazdowy i akurat właśnie naszą uwagę przyciągnie dany osobnik i niekoniecznie będziemy w stanie rejestrować, co ktoś do nas mówi. Chcemy od razu ostrzec przyszłych kandydatów na studia, że świat widziany oczami po studiach już nigdy nie będzie taki sam jak przed.
Nigdy.
Ale jest to naprawdę rzecz fascynująca. No my na przykład mamy tak, że właśnie na spacerze nie jesteśmy w stanie przyjść i powiedzieć, o jaka piękna pogoda i jaki piękny las. Tylko od razu widzimy, że o, tu śpiewa to i tamto, a tu rośnie to i tamto. Od razu człowiek jest skupiony na wielu rzeczach. A na przykład teraz moja siostra poszła na studia i już po pierwszym semestrze, ona poszła na studia plastyczne i już po pierwszym semestrze, jak patrzy na plakat, patrzy na obraz, to od razu mi mówi, to była technika taka i taka, z wieku <laughs> takiego i takiego.
Mhm.
Więc naprawdę jest to bardzo fajna przygoda.
Ale dla mnie na przykład właśnie w byciu biologiem niesamowite są dwie rzeczy. Jedno to jest to, że ja jestem z miasta, no i jakby odczuwałam zmiany pór roku, ale to były takie bardzo powierzchowne zmiany. No widziałam, że spadł śnieg albo że się zrobiło zimno, a odkąd jestem biologiem i spędzam więcej czasu na powietrzu, to właściwie każdy dzień przynosi nowe, szczególnie wiosną, ale tak naprawdę cały rok, jakieś nowe rzeczy, tak, że obudziły się płazy albo obudziły się, nie wiem, jeże, tak? <laughs> Że zupełnie inaczej się na to patrzy i każdego dnia ta zmiana jest widoczna. I to jest bardzo fajne, to jest bardzo przyjemne. A druga rzecz to taka, że biolog jest zawsze na swoim wielkim placu zabaw. To trzeba przyznać, że wystarczy wyjść przed dom, a czasami nawet nie, tylko mieć, nie wiem, akwarium w domu albo roślinki.
No i też zachęcamy do tego, żeby robić to, co się lubi i faktycznie iść na ten kierunek, który wydaje nam się najbliższy naszemu sercu, dlatego że my z Kasią No, to jest nasza praca, czasami też ciężka, czasami też jest mróz, zimno, pada, czasami musimy mieć wielki plecak z ciężkim sprzętem, ale rzadko czujemy, że pracujemy, bo <laughs> tak naprawdę lubimy to robić, tak? I dla nas ta codzienna praca, czasami codzienny znój jest bardzo przyjemny.
Myślę, że zachęcamy do tego, żeby zostać biologiem, szczególnie tych, którzy w dzieciństwie po prostu uwielbiali grzebać gdzieś tam w jakimś kawałku ziemi i obserwować wszystkie bezkręgowce, które tam były, bo no, to jest naprawdę, to jest, jeżeli ktoś to kochał w dzieciństwie, to no, ciężko sobie zrobić lepszy prezent na życie niż robić to po prostu cały czas.
Dokładnie.